Czym jest długoterminowa opieka pielęgniarska? O tym dowiesz się w tym oto filmie. Długoterminowa opieka pielęgniarska to jest wielka pomoc dla tych wszystkich, którzy tak naprawdę borykają się z trudnościami związanymi z, oso- z opieką nad osobą chorą w domu. Zatem jeżeli jesteś osobą, która tak naprawdę ma wokół siebie, wśród swoich bliskich osobę leżącą, czy osobę, która ma jakieś niegojące się rany, czy też osobę, która potrzebuje niektórych czynności pielęgniarskich, nie tyle pielęgnacyjnych, ale rzeczywiście tego, by przychodziła do niej pielęgniarka, to zachęcam Cię, byś właśnie wsłuchał się w treść tego filmu, bo jak się okazuje, jest dla Ciebie pomoc, jest dla Ciebie przeznaczona pomoc. Lekarz P O Z-u to jest lekarz, który tak naprawdę wystawia, który kieruje pielęgniarkę do Twojego domu. To lekarz P O Z podejmuje decyzję o tym, czy rzeczywiście potrzebna Ci jest taka pomoc, która nazywa się właśnie długoterminową opieką pielęgniarską. Na czym ta pomoc polega? Już Ci trochę o tym powiedziałam, ale dopowiem kilka słów. To jest pielęgniarka, która przychodzi do domu nie mniej niż, uwaga, cztery razy w tygodniu, czyli tak naprawdę prawie codziennie jest u Ciebie pielęgniarka. I pielęgniarka na przykład może zmieniać opatrunki, może podawać zastrzyki, może robić czynności pielęgniarskie, nie pielęgnacyjne, a pielęgniarskie, jeżeli mówimy tutaj o Twoim chorym, którym się opiekujesz. Taka długoterminowa opieka pielęgniarska to jest świetna pomoc dla tych wszystkich, którzy właśnie nie radzą sobie z tymi czynnościami pielęgniarskimi. No przecież nie każdy z nas skończył szkołę pielęgniarek, nie każdy z nas jest pielęgniarką, nie każdy z nas umie świetnie um, zmieniać opatrunki, a na przykład nie chce swojego seniora, swojej osoby starszej oddawać do jakiejś innej instytucji, tylko chce się nim zajmować w domu. Zatem, jeżeli tak jest, proszę Cię, udaj się do lekarza P O Z w miejscu, w którym mieszkasz i po prostu z nim porozmawiaj o sytuacji, którą przeżywasz i poproś go, zaproponuj, bo może czasem lekarz nie wpadnie na tą myśl, by właśnie zaproponować Ci wsparcie w obszarze pielęgniarskim. Zaproponuj mu właśnie długoterminową opiekę pielęgniarską. Poproś go o to, by właśnie taka pielęgniarka przychodziła do Twojego domu. Jest to możliwe, należy tylko po prostu o to trochę powalczyć i należy wiedzieć, bo to jest klucz do tego. Należy wiedzieć o tym, że mamy takie możliwości, że możemy właśnie ubiegać się o taką pomoc w naszej codzienności. Jeżeli podobał Ci się ten film, jeżeli on był pomocny dla Ciebie, to zachęcam Cię, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, czy może kiedyś właśnie takiej opieki pielęgniarskiej doświadczyłeś, czy doświadczył Twój bliski i jakie masz wrażenia, bo myślę, że to bardzo pomoże tym wszystkim, którzy będą oglądać ten film. Zachęcam Cię, podziel się swoim doświadczeniem, zachęcam Cię, podziel się swoim komentarzem pod tym filmem, a ja życzę Ci dobrego dnia, życzę Ci dużo uśmiechu, bo uśmiech to sposób na młodość, radość, lepsze życie i po prostu lepsze dni. Żeby te dni nasze były pełne słońca, to po prostu potrzebne jest dużo, dużo uśmiechu. Dziękuję Ci za oglądanie tego odcinka. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Małgorzata Kospin.